Jeżeli oglądasz ten filmik, to znaczy, że jesteś zainteresowany, aby rzucić alkohol i być naprawdę wolnym człowiekiem. Alkohol to jest cichy zabójca, który zabija nas stopniowo, powoli, latami. Jeżeli nawet dużo nie pijesz, to i tak twoje neurony, twoje komórki i tak zostają zatrute, a ich odbudowy to naprawdę trzeba lata. I dlatego stworzyła taki trening, aby pomóc ludziom pożegnać ten nałyk. To nie jest terapia, to jest wsparcie. To jest programowanie twojego umysłu, programowanie twojej podświadomości, że to cię kiedyś zabije, albo to cię wprowadzi w choroby, w nędzę, niektóre tracą rodziny. Ludzie, którzy piją alkohol, tracą uczucie. Oni się robią takie jak ludzie zombie. Oni nie rozumieją normalnych rzeczy, oni nie potrafią logicznie myśleć. Dlatego to jest zabójstwo. Co to jest hipnoza i co to jest autohipnoza? Hipnoza to jest stan relaksa. Kiedy ty się wyciszasz, się uspokajasz i się relaksujesz. A autohipnoza to jest praca samodzielna. To jest to wszystko robisz samodzielnie sam w domu. Bez wsparcia terapeutów, bez wsparcia psychiatrów, bez wsparcia tabletek, leków. To jest praca z naszej podświadomością. Jeżeli ty nawet masz jakieś wszywki albo skończył terapię w szpitalu, to też ta sesja będzie dla ciebie bardzo dobrym wsparciem. Ona pomoże ci poukładać w głowie i zostawić ten nałyk raz i na zawsze. Z czego zacząć w ogóle tę terapię? Na starcie my powinni zacząć z relaksa. Zrozumieć, co to jest hipnoza, co to jest relaks. Człowiek powinien wejść w stan relaksa i zrozumieć, że on faktycznie w relaksie. On powinien czuć i rozumieć każde moje słowa, które ja mówię. On musi mieć wizualizację. Jeżeli ja mówię morze, no to morze. Jeżeli ja mówię fale, to widzisz fale, a nie drzewa czy kamienie.
I jeżeli ty to wszystko widzisz i wszystko w sobie odczuwasz, to znaczy, że ty jesteś w stanie relaksa. Jeżeli <clears throat> słuchasz nagranie, a myślisz o swoim, na przykład, co tam jutro, jak tam masz myśli, to już ty nie w relaksie. W stanie relaksa ty nie powinien mieć żadnej myśli, żadnej. Tylko słuchać mój głos i się relaksować. Takie sesje relaksu, oczyszczenie umysłu ja mam na swojej stronie internetowej całkowicie za darmo. Także musicie najpierw potrenować relaks. Jeżeli Państwo po takiej sesji zasnęli albo bardzo fajnie się uspokoili, to znaczy wasza podświadomość już jest przygotowana do kolejnej sesji. Sesja Wolność od alkoholu zakłada w naszą podświadomość, że alkohol naprawdę nam szkodzi. Na początku sesji ja pokazuję Państwu, jeżeli będziesz pić, nic z tym nie zrobisz, do jakiego możesz dojść stanu. Ten stan jest dno, straszne. I wy musicie to przeżyć i po prostu wy powinni rozumieć, że jeżeli z tym nie skończysz, to ja będę na tym dnie. W kolejnym etapem ja pokazuję naprawdę, kiedy ty jesteś wolny człowiek, szczęśliwy człowiek. I to my programujemy. My programujemy, nasza podświadomość musi zaprogramować to szczęście, to wolność i że ty już jesteś niezależny od alkoholu. Także pokażę Państwu, jak człowiek na przykład wypije kieliszek, w jaki sposób może zareagować nasza podświadomość. Że stanie sucha w ustach, ból żołądka, jakieś tam procesy. I to na pewno tak może nastąpić ze względu na to, że my programujemy podświadomość, że już ja wolny, nie piję, a w tym momencie, jeżeli ty programujesz, programujesz, a później zaczynasz wypić, no to niestety to jest normalna reakcja organizmu. Organizm zacznie odrzucać alkohol, zacznie boleć głowa, człowiek bardzo szybko wróci do stanu, w którym był. I po prostu podświadomość zacznie się mścić na nas. Aha, programowali mnie na to, a w końcowym etapie wyszło coś innego. Także słuchając takiej sesji, proszę się zastanawiać, że podświadomość się programuje. To nie jest, że ty łyknął tabletkę, a jutro już tam możesz pić. Nie, to jest program. My programujemy tę podświadomość. My dajemy programy, które nas poprowadzą dalej w życie. I my na alkohol nie będziemy zwracać uwagi, bo my już wolne.
Także przeczytać, tam jest instrukcja, mogą jakie być skutki i w ogóle ile razy sesji słuchać, każdy może słuchać ile chce, kiedy tylko potrzebuje tej sesji, to w każdym momencie włączyć. Także polecam za każdym razem słuchać relaks, jeżeli ktoś nie może zasnąć w nocy, albo oczyszczenie umysłu, albo jakieś negatywne myśli, człowiek zły się zrobi, oczyszczenie umysłu, oczyszczamy, wyrzucamy negatywne myśli. Te sesje macie na stronce całkowicie za darmo, także korzystajcie. Tych 7 dni treninga, ja polecam 7 dni. Powinny Państwo mieć taki relaks, spokój, wypoczynek. Poszukać sobie zajęcia. Jeżeli ja wieczorami pił na przykład piwo, albo tam rano lubię sety, to pomyśleć w tym okresie zastąpić. Nie seta, a kefirek na przykład, nie piwo, a bezalkoholowe. Także można to fajnie, fajnie sobie zastąpić innymi napojami, innymi, nie wiem, może jakieś czekoladkę, musi być przyjemność. Albo wieczorem na przykład zamiast, tak jak ja wieczorem szedł z kolegami tam, nie wiem, się spotkać i wypić, to ja sobie pójdę na basen, to ja pójdę sobie na spacer, zastąpię. Organizm musi się relaksować, on musi mieć przyjemności, bo to jest nałóg, to jest trucizna. Organizm został zatruty i niestety, i on wam będzie cały czas pokazywać. W tej sesji wy bardzo szybko się oczyścicie, dlatego że wy w stanie relaksu dojdą do normy hormony. Organizm zacznie fajnie pracować i bardzo w szybki sposób się pozbędziecie wszystkich toksynów i w ogóle szybko dojdziecie do normy. Komu ja polecam tę sesję? Sesję polecam osobom na pewno, które pierwszy, drugi stopień uzależnienia mają. Jeżeli ktoś ma już ostatni stopień, się trzęsą ręce albo ma padaczki, absolutnie nie polecam i nie ponoszę żadnej odpowiedzialności, dlatego że taka osoba musi przejść detoks, najlepiej w szpitalu, oczyścić swój organizm, oczyścić krew przede wszystkim, a później przejść takie terapie tam, a później ta sesja może być jako wsparciem, jako dodatkowe, ale na pewno nie pomoże takim ludziom ze względu na to, że podświadomość jest już zbuntowana, jest zatruta do takiego stopnia, że ona nawet nie podziała. Nawet nie podziała. Także osoby, które przyjmują leki psychoaktywne. Też na pewno na pewno też ta sesja nie zadziała. Także jeżeli ktoś chce zacząć tę sesję, najpierw spróbujcie sesję relaks. Jeżeli dacie radę wejść w relaks, poczujecie relaks i wasza podświadomość zaakceptuje relaks, to dopiero możecie przejść do kolejnej sesji. Możecie te sesje korzystać jak najbardziej. Także alkohol to jest na pewno ciężki, ciężki temat, ciężkie uzależnienie. Także Państwo powinny mieć wsparcie, wsparcie rodziny, wsparcie na przykład kolegów, koleżanek, nie wiem, że wy chcecie rzucać. Oni powinni to też wam pomóc jakimś takim dobrym słowem, wsparciem, a nie, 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 rzuć, bo chodź, lepiej piwko wypijemy. Nie, absolutnie. Jeżeli nie macie takiego wsparcia, to w ogóle nie mówcie nikomu, że to robicie, po prostu zróbcie to, ale już na jakiś okres musicie kontakty urwać i po prostu nie kontaktować się z tymi ludźmi, z którymi spędzali czas z alkoholem, nie chodzić w te miejsca, gdzie pamiętacie, że tam tylko alkohol, alkohol. No, także po prostu to jest odrobina zmiana waszego życia i byta. Ale jeżeli wasze znajome zaakceptują i wy będziecie do nich przychodzić i zamiast alkohola będziecie pić herbatkę, no to gratulacje, masz naprawdę bardzo dobrych znajomych. I naprawdę rodzina, przede wszystkim wsparciem, jeżeli to jest małżeństwo, proszę, tak, aby ta druga osoba obejrzała i też rozumiała, że nie wolno robić pokusy, nie można temu człowiekowi przeszkadzać, bo po takich sesjach zamiast dojść do poprawy, stan się pogorszy i może człowiek mieć depresję, lęk, że on tego nie pokonał, on tego nie dał rady i nasza podświadomość zareaguje. No niestety, niestety tak to działa. Także jeżeli ktoś jest chętny do rzucania alkohola, do wsparcia po jakichś tam terapiach, po jakichś tam wszywkach albo innych rzeczach, to zapraszam. Zapraszam bardzo serdecznie. To jest najlepsza metoda, bo ty pracujesz sam ze sobą, ty pracujesz z własnej podświadomością, ty sobie to sam pomalutku programujesz, sam sobie układasz, nikt cię nie będzie śpieszyć, nie gnać, ile dni potrzebujesz, tyle będziesz słuchać i tyle będziesz się relaksować. Także życzę wszystkim miłego dnia, życzę zdrówka i kibicuję za Was, aby Wam naprawdę to wszystko się udało. Pozdrawiam.